W środę 6 marca ma nastąpić oficjalne otwarcie ronda imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Rondo WOŚP powstało podczas budowy południowej obwodnicy Gniezna. Mieści się na ulicy Wrzesińskiej i łączy drogę z ulicą Witkowską. Na oficjalne otwarcie zaproszono samego twórcę WOŚP-u Jurka Owsiaka.
Mamy tę ogromną przyjemność zaprosić mieszkańców Gniezna na spotkanie z Jerzym Owsiakiem, a właściwie na otwarcie ronda. Od jakiegoś czasu funkcjonuje w Gnieźnie rondo imienia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i właśnie z tej okazji udało nam się zaprosić Jerzego Owsiaka, szefa orkiestry, do Gniezna. Przyjeżdża 6 marca, spotkanie jest o godzinie 12. Co będzie się działo? No trudno powiedzieć, będzie duża doza spontaniczności, trochę muzyki, trochę kolorowych i bardzo zaangażowanych, co najważniejsze, osób w Wielką Orkiestrę w Gnieźnie, będzie sztab. No i przede wszystkim Jerzy Owsiak, który dokona tego symbolicznego otwarcia, no bo rondo już funkcjonuje jakiś czas i nazwę też już od jakiegoś czasu nosi, natomiast to symboliczne otwarcie będzie miało miejsce.
Oficjalne otwarcie ronda WOŚP-u zaplanowano na godzinę 12.